Cześć, tu Janek Ziobro.
Jakub Janda.
Klemens Murańka.
I Piotrek Żyła. <laughs>
Skocz już dziś po nasze nowe kolekcje mebli na www.mebleziobro.pl.
Jesteśmy tutaj z królową polskich kibiców. Proszę się przedstawić.
Oj, nie, nie aż tak oficjalnie, ja bardzo skromną kobietą jestem krychą ze skoczni.
No, widzieliśmy panią już tutaj w grudniu. Skąd pani się pojawiła na skokach narciarskich akurat?
Znienacka jechałem wyciągiem i spadły mi narty i tak już zostało na skokach.
Które regiony zamieszkuje Krycha?
Opland Lillehammer.
Od kiedy?
Od 11 lat.
A z Polski wywodzi się z?
Z Wrocławia, dokładnie Długołęka.
Co tu się dzisiaj dzieje w Lillehammer? Bo wieje. No jest jakiś na to sposób?
Dzisiaj oprócz tego, że wieje, to będzie naprawdę przednia atmosfera i pokażemy wszystkim tutaj, jak się Polacy potrafią bawić, mimo tego, że pogoda nie dopisuje. Także to jest najlepszy sposób, dobra zabawa.
Jakieś asy w rękawie, a może w fartuchu są schowane?
W fartuchu są schowane zawsze, przygotowane przyśpiewki i tak dalej. No nie mogę teraz się oficjalnie zdradzać ze wszystkim, bo no nie byłoby surprise'a.
No tutaj sława chyba goni od grudnia, bo widzieliśmy i fanpage, i współpracę tutaj z organizatorami.
No trochę się dzieje, po prostu organizatorzy też że chcą, żeby to jakoś ruszyło, żeby kibice dopisywali. Także po prostu jakoś to próbujemy ogarnąć tak, żeby zmobilizować ludzi, żeby przyszli naprawdę z całymi rodzinami się tutaj bawić, bo naprawdę coś się dzieje, jest naprawdę fajnie, klimat jest okej, nie? Także z roku na rok jest naprawdę dobrze.
Tutaj liczysz już ilość selfie, o które proszą cię fani z całego świata?
Nie no, jest ciężko, naprawdę ciężko, także nie miałbym czasu po prostu na to, żeby to liczyć, prawda? Także ludzie proszą, robią zdjęcia i jest gitara, nie? Teraz ostatnio robimy podwójnie też na mój, bo mam fanpage'a Krycha ze skoczni, także tam też wysyłamy nasze fotki, filmiki.
Kamil Stoch stracił prowadzenie Pucharze Świata, ale chyba masz jakieś tutaj tajemne sposoby, żeby wesprzeć naszego rodaka w walce o końcowy sukces.
Nie, no to no Kamil Stoch po prostu wczoraj pozdrowił Krychę, zrobił sobie fotkę, zajrzał tam, <clears throat> gdzie trzeba i po prostu dzisiaj będzie dobrze, o ile się odbędą skoki, nie?
Udało się spotkać Piotra Żyłę?
Piotra Żyła się dało spotkać, Piotr Żyła się podpisał w grudniu i zobaczcie, jak poszedł. Krycha czyni cuda, dotknięcie Krychy w intymne miejsce czyni cuda, naprawdę. Cześć, cześć, cześć!
Bawimy się dzisiaj?
Co to będzie dzisiaj?
Dzisiaj będą skoki.
Występ specjalny?
Jak będziecie dopingować polskich skoczków dzisiaj tutaj?
Najlepiej na świecie, jak tylko się da.
Do boju, chłopaki! Najlepsi na świecie jesteśmy!
Daj te radę!